Przede wszystkim musimy mieć jasno postawiony cel. Musimy wiedzieć, że ten cel jest mierzalny i musi być ten cel realizowany przez zespół osób, które posiadamy. Jeżeli go nie mamy, korzystamy oczywiście z konsultantów zewnętrznych. Druga kwestia to jest priorytetyzacja celu, czyli tak naprawdę musimy szeroko spojrzeć na zagadnienia paperlessowe. Nie możemy silosowo tylko spoglądać na nasz ogródek. To jest bardzo istotne, żeby efekt taki, który chcemy uzyskać, był mierzalny. Trzecim elementem i tak naprawdę jednym z istotniejszych elementów jest to, żeby wprowadzić tak zwaną etapowość. Rozwiązań paperlessu nie wdraża się raz i, i zapominamy, tylko tak naprawdę musimy odpowiednio przygotować etapy, które chcemy wdrożyć i stopniowo będziemy wchodzili coraz głębiej z elementami paperless. I czwarty, naj-, według mnie jeden z najbardziej istotnych elementów jest to, że musimy mieć lidera zmian, czyli kogoś, kto będzie to wszystko frontował i kto da po prostu sta-, sygnał do startu.